Witam serdecznie. Dzisiaj moim gościem jest Krzysztof Wudarczyk, a głównym gościem, głównym takim reprezentantem tego, co, o czym będziemy mówili, jest tutaj to, co wystawione na stole, czyli prawoda.
Taką nazwę nadałem, ponieważ jest to woda, moim zdaniem, najbliższa wodzie pierwotnej. Będę za później demonstrował, jakie są gigantyczne różnice pomiędzy wodą, która tu stoi, a wodą, którą mamy z kranu, w jeziorach czy w rzekach. I będziecie Państwo mogli mieć okazję sami ocenić różnicę w wodzie, w jej jakby oddziaływaniu na nas i tym, co naprawdę woda potrafi. W tych małych buteleczkach proponuję wodę tak zwaną osobistą, to znaczy wodę, którą będziemy nosili przy sobie i która sama zmienia w nas wodę na wodę strukturalną, wodę o prawidłowym kształcie, o prawidłowym działaniu i o prawidłowej energii. Jest wiele czynników, które wpływają na to, że mamy dobrą lub tak zwaną złą wodę w organizmie. Między innymi woda powinna posiadać swoją własną energię. O tym zapominamy. Tu pan Leszek był uprzejmy e, sprawdzać wielokrotnie i tę wodę, i wodę po działaniu tejże wody. Teraz może by się wypowiedział, co zobaczył na własne oczy.
No tak. Przede wszystkim ja używam tej, tej, tych buteleczek małych. Używam i tej dużej też używam, tym że razy cztery. No i co zaobserwowałem?
Przede wszystkim najpierw zacząłem to badać i jak się okazało, ta woda ma dużo wyższy poziom witalności niż zwykła nasza kranowa, niż nawet woda z różnych źródeł. Chociaż jeszcze nie, nie porównywałem tego na przykład z jakimiś tam cudownymi źródełkami, ale podejrzewam, że też witalność tej wody jest większa. Tym bardziej, że rzeczywiście oddziaływuje to bardzo, bardzo mocno na, cały, na całą strukturę energetyczną. Oprócz tego, co zaobserwowałem, to to, że rozjaśnia mi się w głowie, intuicja mi lepiej pracuje, jak tego używam, tej wody, czy tej, czy tej, to nie ma już większego znaczenia. W każdym, w każdym razie e, ona ma bardzo, bardzo dużą siłę oddziaływania. I tak jak zauważam, również ma właściwości uzdrawiające. Więc sprawdziłem sobie te właściwości uzdrawiające i okazuje się, że e, zarówno te małe, jak i ta duża butel- woda w e, butelkach, ona działa uzdrawiająco nawet na osoby, które nie za bardzo w to wierzą. Natomiast jeżeli ktoś jest bardzo zamknięty na uzdrowienie, no to troszeczkę na niego podziała, ale niestety nie za dużo, nie za dużo. Mimo wszystko jakiś tam postęp jest, ale pomimo tego, że jest opór, to w pewnym momencie może zaskoczyć tutaj, że się rozszerza świadomość. I w ten moment od rozszerzenia świadomości jest dość istotny, żeby potem przyjąć już to, te dobrodziejstwa, które się z wodą wiążą.
Jeszcze jeżeli chodzi o dużą butelkę, ona akurat jest w pełni przezroczysta i jeżeli kiedyś Państwo będziecie mieli okazję zobaczyć, to ta woda, pomimo że nie jest wodą e, w żaden sposób e, bąbelkowaną, tak, czyli gazowaną, to w sposób naturalny osadza na ściankach butelki e, pęcherzyki powietrza, ponieważ pęcherzyki powietrza e, nie są, one nie stanowią jakby integralnej części wody i woda je wypycha na zewnątrz.
Mhm. Ja to zbliżę do kamery.
One osadzają się najbliżej, czyli na ściankach w tym momencie. Jeżeli nawet Państwo przelejecie tę wodę i teoretycznie pęcherzyki powinny się ulotnić, to i tak one będą za chwilę osadzały się, po którymś razie również będą się osadzały, ponieważ woda dąży do stanu idealnej czystości. Idealny stan czystości jest tylko wtedy, kiedy mamy teoretycznie H dwa O. Mamy wtedy wodę w czystej postaci. Ona Jest bez domieszek, bez niczego. Tu miałem okazję pokazać panu Leszkowi wodę, która cztery lata jest w pojemniku i kryształowość tej wody jest tak wielka, że myślę, każdy, kto by na to patrzył, byłby wielce zdziwiony, ale wszystko, co woda zawierała, osa- osadziło się, osadziło się na dnie.
Jak ja byłem <laughs> zdziwiony.
Nawet przy lekkim mieszaniu tej wody nic z dna nie podnosi się, wszystko jest nadal osadzone na dnie. Natomiast każda z tych wód ma o wiele większą gęstość, co myślę, że będziecie mogli Państwo zaobserwować, jeżeli będziecie mieli oczywiście chęć używania tejże wody. Duża butelka jest przeznaczona do ogrodów, do domów. Jeżeli postawicie butelkę w ogrodzie, to plony wzrastają wielokrotnie. Trudno mi powiedzieć trzydzieści, pięćdziesiąt, sto czy trzysta procent, z tego względu, że później umieścimy zdjęcia, prawdopodobnie, gdzie jest pokazane taczkami pomidory przywożone z ogródka, znaczy z działeczki o powierzchni osiemnaście metrów kwadratowych, gdzie było posadzonych około dziewięćdziesiąt krzaków pomidorów, z tym, że różnych, bo tam były koktajlówki, megagrona, e, wszystkie pomidory w sumie dały e, grubo ponad ćwierć tony e, owoców, a stała tylko jedna butelka. E, na poprzednim a stanowisko było zrobione e, tego właśnie roku, zeszłego roku, kiedy tu żeśmy się wprowadzili, czyli na piaskach, po nawiezieniu, po, że tak powiem, restrukturyzowaniu ziemi pierwszego roku wydała tak gigantyczny plon. Każdy może uważać, że to było różnie, czy to nawozy, czy ziemia, czy... To jest dowolność, jeżeli chodzi o interpretację. Natomiast jakie było działanie wody, to był drugi rok, trzeci, przepraszam. To był trzeci rok, kiedy woda oddziaływała i za każdym razem, o dziwo, plony były wielokrotnie większe. Będziemy mieli okazję, to może zrobimy takie nagranie też takiego małego, takiej małej grządki, gdzie były ogórki. Zapas ogórków mamy na trzy lata. Rozdawaliśmy tego całe siatki. Proszę mi wierzyć, nie, nie byliśmy w stanie tego przejeść. To jest tak gigantyczny plon, wydała jedna grządka, jeden, jedna grządka tak ogórków. Tyle z mojej strony. A, jeżeli chodzi o zasięg, To jest to czterdzieści metrów średnicy, jeżeli chodzi o
Średnicy czy promienia? A pro... średnicy, tak, średnicy.
średnicy, jeżeli tak. chodzi o domy, bo w domach jest to mniej więcej dwadzieścia metrów promienia, z tego względu, że tam są domownicy, ludzie swoją energią oddziaływują na wodę i ona jakby troszeczkę inaczej działa. Natomiast jeżeli postawimy taką samą butelkę w ogrodzie, jest to średnica osiemdziesiąt metrów w zasięgu działania. W momencie, gdy mamy dwie takie butelki na dwóch końcach ogrodu, następuje synergia i zupełnie inaczej się to pokrywa, niż wynikałoby, że dodajemy butelkę, butelkę, tu się stykają. Proszę mi wierzyć, zupełnie inaczej to oddziaływuje.
Dobra, i teraz tak. Krzysztof mi poradził, żeby cztery takie butelki położyć sobie na łóżku i wykorzystać, tak, odpowiednio skonfigurowane i wykorzystać do uzdrawiania.
O, odpowiednio skonfigurowane.
No byłem zdziwiony, po prostu byłem zdziwiony tym, co się stało, bo położyłem sobie te butelki yy, do siebie czubkami, tak jakby, o, tak mniej więcej, tak, wzdłuż i położyłem się i miałem odczucie, jakby taka kryształowa kopuła nade mną się roztoczyła. No, cudowne odczucie. Ja teraz się budzę wypoczęty, bo dalej trzymam tę wodę. Czuję się wypoczęty, czuję się zregenerowany. No i przede wszystkim, no jak wiele lat nie miałem jakichś tam snów, no to ostatnio zauważyłem, że mi się fajne rzeczy śnią, bardzo miłe, bardzo przyjemnie. Co jest dla mnie miłą odmianą, bo mówię, nie miałem. Natomiast tak, ta woda wywołała ogromne zainteresowanie, jak napisałem artykuł o tym, o prawodzie, tak? I wiele osób chciało się dowiedzieć, porównać, czy to jest takie, czy to jest siakie, czy owakie, czy można tę wodę porównać do innych wód, które są energetyzowane na różne sposoby. Tam podawano mnóstwo różnych sposobów, ale okazuje się, że sposób energetyzacji tej wody różni się, bo, no mówię, osoby są zainteresowane tym, jak to zrobić, jak to się robi. Czy byłyby w stanie w ogóle to zrobić? Czy jesteś w stanie powiedzieć coś na ten temat?
E, proces e, jakby <clears throat> pozyskania tej wody A właściwie tworzenia był bardzo, bardzo skomplikowany. Zaczęło się od tego, że wodą w ogóle zainteresował mnie mój znajomy, z którym kiedyś raz, raz myśmy byli w jednej branży optycznej. To jest Jerzy Grygoruk. On jako pierwszy zainteresował mnie wodą. Następnie byłem z tym właśnie Jurkiem u pana Wacława Szwaczki i tam nabyłem pierwszą taką głowicę, która strukturyzowała wodę i od tego się wszystko zaczęło. Potem zagłębiałem się trochę w kwestię techniczną, ale powiem szczerze, że owszem, pomaga. Pewne rzeczy tak, trzeba jednak technicznie przerobić. Natomiast ogólnie woda może być odporna, bardzo odporna na działanie techniki. To mówię z perspektywy czasu. Dziś ta woda, którą tu przedstawiam, jest wodą, która absolutnie jest odporna na działanie fal elektromagnetycznych. Sam ostatnio zrobiłem doświadczenie, zagotowałem ją w kuchence mikrofalowej. To jednak trochę wodę, powiem, boli. Może Państwo to zdziwi, ale tak potrafi boleć wodę. I woda nadal utrzymywała swoje właściwości. Może będzie lepiej widać. Ona ma konsystencję oleistą. Ta woda zupełnie inaczej zachowuje się przy wlewaniu, przelewaniu do naczyń, gdyż zachowuje się jak dobrze zmrożona wódka, albo ewentualnie olej, jak przelewamy. Nie rozpryskuje się, leci równym strumieniem głęboko, wywołując całą, że tak powiem, falę bąbelków. Cóż, najlepszym sposobem jest samemu przekonać się, jak to wygląda. To jest jedna z rzeczy, która charakteryzuje tę wodę. Jest następna sprawa, że jeżeli weźmiemy kroplę, położymy na rękę, może nawet zademonstruję, jeżeli będzie widać, to ta kropla,
Raczej nie będzie. <laughs>
to ta kropla, e, proszę, to ta kropla, wezmę bliżej, tak, ale o, obracamy rękę do dziewięćdziesięciu stopni i ona nadal utrzymuje się.
Trzyma się, trzyma się. <laughs> No nie chce, nie chce odpaść.
Obrócę rękę sto osiemdziesiąt stopni i ta kropla nadal będzie się trzymała.
Dalej trzyma. No.
To świadczy, że skóra ma w tej chwili małe nawilżenie. Jeżeli zrobimy, nawilżymy skórę i położymy potem kroplę, zaraz to Państwu mogę jeszcze raz pokazać, to ona będzie spływała, ponieważ skóra jest nawilżona i już nie potrzebuje, e, że tak powiem, tej wody.
O, zaczyna już spływać. Proszę bardzo. Już zaczyna spływać. W momencie, kiedy mamy wysuszoną skórę, ta woda absolutnie będzie się wchłaniała i nawilżała skórę. To jest tak jakby ratowanie naszej skóry, żeby się za bardzo nie wysuszyła. To są takie cechy bardzo charakterystyczne dla tej wody, po których można ją natychmiast praktycznie rozpoznać. Ma jeszcze wiele innych, ale to już jakby myślę byłby oddzielny w ogóle program, ponieważ spektrum działania tej wody jest przeogromne. Razem tu z panem Leszkiem odkrywamy, naprawdę odkrywamy to, co woda może. Dołączają do nas inni ludzie, którzy wyrazili chęć badania, testowania tejże wody i sami nie mogą wyjść z podziwu, jakie właściwości ma ta woda. Mogę powiedzieć tak, cztery lata, to ten moment, kiedy uzyskałem wodę właśnie o tej konsystencji, bo w sumie prawie sześć lat prowadziłem pracę z wodą, więc od czterech lat posiadam wodę o tejże konsystencji i ta woda umożliwiła to, że cała moja rodzina jest zdrowa w ciągu tych czterech lat. Po prostu jesteśmy zdrowi.
No i bardzo dobrze, o to chodzi. Poza tym tak, ja już wskazywałem kiedyś badania tej, tej małej buteleczki, ponieważ ta woda w małej buteleczce ma również właściwości neutralizatora promieniowania elektromagnetycznego, między innymi z sieci pięć G. I to rzeczywiście działa. Ja jeszcze zademonstruję na innym filmie, w jaki sposób na przykład zaburza falę elektromagnetyczną. Ja już zrobiłem sobie e, doświadczenie bardzo blisko nadajnika i okazuje się, że osłabia działanie fali elektromagnetycznej. Ale to nie tylko to, bo to jest mniejsza z tym. Natomiast ważne jest, że pomaga regenerować się komórkom ciała po ewentualnych uszkodzeniach związanych z działaniem pola elektromagnetycznego. Czyli tak jakby te komórki odbudowują się, odbudowują swoje możliwości. I o ile na przykład, biorąc pod uwagę skalę Biowisa, w przypadku działania sieci pięć G woda w komórkach wewnętrznych ciała ma witalność całe dwa tysiące dwieście do dwa tysiące trzysta jednostek w skali Biowisa, to jeżeli używamy tej wody, to ciało zaczyna mieć częstotliwość, znaczy nie częstotliwość, tylko e, witalność Około szesnastu tysięcy w skali Biowisa. No to jest ogromne podwyższenie. Normalna wital-, biowitalność jest yy, gdzieś około sześć i pół tysiąca do dziesięciu tysięcy, to już człowiek zwykły to jest zmęczony. Natomiast zmęczony, że nadmiar energii ma. Natomiast ta woda daje nawet szesnaście tysięcy, ale może dawać i więcej jednostek w skali Biowisa. No w sumie pełni rolę bioenergoterapeuty domowego, podręcznego. Tylko to, co jest istotne, tę wodę trzeba nosić przy sobie cały czas, żeby ona dała do, do efekt, jeżeli jesteśmy w polu elektromagnetycznym. Bo jak jesteśmy poza polem elektromagnetycznym, to nie ma takiej potrzeby. Natomiast jeżeli jesteśmy w zakresie działania pola, no to trzeba nosić przy sobie. Tu na razie mamy potwierdzone, że około roku potrzeba na ugruntowanie takich zmian w, w wodzie wewnętrznej, żeby to było trwałe. Działa od razu. Od kilkunastu sekund już widzimy zmiany. Natomiast żeby się ugruntowało, trzeba dłużej. No i jeszcze mi mówiłeś tutaj, że na buteleczce powinny być napisy.
Tak, jeszcze uściślę to, co mówiłeś, przepraszam, ponieważ jest układ taki.
Mhm, okej.
Jeżeli mamy buteleczkę, to ta buteleczka jest wystarczająca do tego, żeby strukturyzować wodę w organizmie. Tutaj nie potrzebujemy pić, nie potrzebujemy energetyzować. Po prostu mając butelkę przy sobie, woda w naszym organizmie się uczy tego, jak być prawidłową wodą i następnie jest to utrwalane. Ta woda właśnie ma takie możliwości, że utrwala prawidłową strukturę wody w naszym organizmie. W związku z powyższym po roku, jeżeli będziemy, powiedzmy, normalnie funkcjonować, bez specjalnych wielkich stresów, bez przeciążeń, e, znaczy naszego wewnętrznego oddziaływania na wodę w organizmie, to nie musimy tego używać.
Mhm.
Nie musimy nic używać. Możemy normalnie funkcjonować, ponieważ mamy w pełni zrestrukturyzowaną wodę w organizmie, co pozwoli nam na funkcjonowanie i prawdopodobnie o dużo dłuższy wiek naszego życia. Tu były, że tak powiem, testy robione, ale to pozostanie na razie tajemnicą. Poczekamy na pierwsze efekty w wydłużaniu życia.
No, poczekamy jeszcze jakieś pięćdziesiąt lat.
Natomiast, <laughs> natomiast co jest ważne, Po to, żeby woda działała, można tak powiedzieć, kierunkowo, należy tu umieścić, no gdzieś na tej butelce umieścić e, mazakiem, czy flamastrem, który się nie zmazuje, e, imię, imiona, ewentualnie jeżeli mamy takie, pseudonim, niektórzy mają tak zwaną ksywę, więc to, nazwisko, nazwiska i datę, kiedy rozpoczynamy, e, bierzemy butelkę do siebie, zaczyna się działanie, rozpoczynamy jakby kurację.
<laughs>
Po tym e, zapisie, a tego zapisu dokonujemy każdym kolorem poza czarnym. Czarny osłabia jakby działanie wody. Tego nie umiem określić, dlaczego tak jest, nie wyjaśniłem, ale czarny kolor w sposób znaczący obniża wydajność wody.
Pochłania energię.
Tak samo, tak samo nalepka, ona jest konieczna.
No.
Proponowałbym, żebyście Państwo jej nie usuwali. Zdjęcie nalepki, zmiana od razu jest wydajności wody o dokładnie pięćdziesiąt procent. Są to wszystko rzeczy energetyczne, które mają znaczenie przy procesie odnawiania naszej wody w organizmie. Dlaczego mówię, że ta woda została nazwana prawodą? Otóż nawet naukowcy określają to, że dawniej, na, na początku istnienia Ziemi, woda to był prabulion. Bulion zawsze jest gęsty. Myślę, że tak gęsty jak ta woda. E, woda, mając te właściwości, które ma w tej chwili, jest najbliższa wody pierwotnej, która tworzyła, uzdrawiała. Przecież wtedy nie było lekarzy, a ludzie żyli szczęśliwi, pijąc wodę. Czytałem wiele przekazów, gdzie rycerz ranny, jeżeli był, to szukał tylko źródła, żeby dotrzeć do wody, przemywał rany, pił wodę i był zdrowy. Przekazy greckie mówiły o tym, że były studnie u wróżek, czy w jakichś takich miejscach kultu, gdzie wystarczyło przyjść, napić się i ludzie wychodzili uzdrowieni. To właśnie jest najbliższe wody pierwotnej. Ta woda cały czas, cały czas przekształca się i rozwija. Cztery lata temu ta woda miała inne właściwości, teraz jej spektrum działania jest wiele, wiele większe.
Okay. A jeszcze na tej dużej butelce co trzeba napisać?
A w momencie, jeżeli stawiamy wodę w ogrodzie, e, proponuję napisać wysokie plony i zdrowe rośliny. Woda kierunkuje wtedy swoje działanie i z własnego doświadczenia, z własnego ogródka, który tutaj mamy, mogę powiedzieć tak. Żadnej zarazy, żadnych pasożytów, po prostu zdrowe rośliny były i plony, tak jak Państwu mówiłem, z osiemnastu metrów kwadratowych, jeżeli komuś się uda przy zróżnicowaniu pomidorów wyjąć tak spokojnie, no ponad ćwierć tony, ponieważ my już nie liczyliśmy tego po, po, po tego momentu, bo cztery taczki po osiemdziesiąt litrów pojemności, to myślę, że spokojnie będzie to dwieście kilogramów. Były mniejsze taczki, rozdawaliśmy bardzo dużo, więc ja tylko mówię te ćwierć tony. Jeżeli ktoś będzie miał taki wynik, z chęcią posłucham, jak tego dokonał. Bez nawozów, bez przyspieszaczy, bez żadnego. Były tylko nawozy naturalne na początku rana i potem rośliny rosły same, zdrowe i bardzo dużą ilością owoców. Największy pomidor miał kilogram trzysta. Kilo trzysta był największy.
Dobra. Powiedzieliśmy to teraz o tej prawodzie. No, to co na razie można, to co jest potwierdzone. Natomiast temat się rozwija. Temat się rozwija, także na pewno dojdą jeszcze inne ciekawe informacje. Mówię, na teraz musi wam wystarczyć to, co powiedzieliśmy, tak? Zgadzamy się?
Tak, ponieważ tu ciekawą rzeczą jest to, że spływają do mnie jakieś tam informacje, że takie działanie, czy jeszcze jakieś inne, ale to wszystko ja póki nie sprawdzę, póki nie mam pewności przekonania, nie potwierdzę tego. Jakbym sam udokumentuję to u siebie, bo papiery mnie mniej interesują, to w tym momencie wstrzymuję się od przekazywania jakichś tam radosnych informacji. Mogę powiedzieć tylko jedną rzecz, którą mogę w każdej chwili udokumentować. Na pewno woda u osoby, która jej używała, zlikwidowała zakrzepicę, więc dzięki temu została noga i nie tylko. Woda z łuszczycę likwidowała również. Jeszcze jakieś tam inne zmiany skórne, goiła rany, ale tak jak mówię, tę butelkę proponuję do sprzedaży jako butelkę zamkniętą do użytku w zamkniętym jakby pojemniku. Woda nie ma atestów, jeżeli chodzi o picie, nie ma atestów, jeżeli chodzi o kosmetykę. W związku z powyższym mogę tylko i wyłącznie wodę sprzedawać jako wodę do używania w pojemniku zamkniętym.
Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że zaspokoiliśmy oczekiwania osób zainteresowanych. A jak nie, no to proszę o kolejne pytania pod filmem. Za jakiś czas pewnie się spotkamy, pewnie będą już jakieś nowości, także chętnie pogadamy i no.
Dziękuję Państwu.
Dziękuję.
Dziękuję.
No, dziękuję również i do usłyszenia.